Siema, jesteśmy na WP-ku, pokażę wam, jakie tu postępy poczyniłem. Zaczniemy od biologa, to nie wiem, czy mówiłem. Aha, tu chyba nie znajdę już tego badania biologa, bo biolog jest skończony. Skille, no to ostrze G9, przed chwilą wczytałem, na minusowej randze miałem półka. Do zbicia wczytałem i nie weszło ostrze. Zbroja AP to już było na fanpage'u z strachem 10. Strachu jest 3 do G. I dobra, i przejdziemy teraz do otwierania tych jajek, tak jak mówiłem na filmie z Archera. Mały pająk. Najpierw zaczniemy od pająków, później będziemy otwierać małpiszony i później będziemy otwierać nemery. I tak, pierwszy pająk jest totalny syf. Drugi też totalny syf. Tyle, że na długi czas. Trzeci. O, taki w miarę. Czwarty syf. Totalny syf. Nie wiem, czy to może być aż tak do dupy, że ma 0,2%, nie? Tyle, że dużo defa ten ostatni ma, na przykład. Tutaj właśnie najbardziej mi zależy na defie na tym WP-ku. To jest 0,2 defa, 1,7, 1, 0,7, 1,7. Ale to na 4 dni. I tu na 6 dni 1,2. Musi mieć dużo defa i dużo PŻ. Jeszcze większe wymagania niż na ninja. Dobra, te trzy co mają? 2 PŻ, 2% i na 5 dni 1,7 defa. 1,1 defa i PŻ na jeden dzień to jest do dupy. To też jest do dupy. Dwa pająki zostały. Jak jakiś będzie mega dokokszony, to pewnie sobie przerzucę na ninja. Z małej napisałem. Na jeden dzień, na 14 dni, ale syf. Aha, jeszcze jeden jest pająk. Bardzo słabe te pająki. Ten też taki sobie. Małpa 0,2 na 7 dni.
Ta małpa 0,4 na 7 dni. 1% na 9 dni. 1,4 na 10 dni. No ten już jest niezły i 2 defa. Równe 2% defa. 0,6, 0,6. Znowu z małej. 0,3. Tragedia. 1,8 na 5 dni. Już ktoś bije smoka. 0,4 na 14. 1,6 na 4. 1,9 na 14 dni. No to już jest coś. 1,5, 1,4 na 12 dni. To kolejny fajny. 1,5, 1,7 na 5 dni. Trochę na krótko. 0,7, 0,9. Ten to jest do wyrzucenia na 2 dni. Ten też syf. Nemere, pierwsza Nemere. 0,5% na 10 dni. 0,3 na 7. Zastanawiałem się też nad tym smokiem, ale drogie są strasznie. Ciekawe, czy tych bonusów później daje dużo. 1,4 na 14 dni, no to w miarę niezłe. Jakby dobywało 0,9 co 6 leveli, to byłaby pompa. 1,5% na jeden dzień do wyrzucenia. Ktoś tam pisał na YouTubie, że jednak się opłaca takie na jeden dzień i to przedłużać codziennie. No, wydaje mi się, że nie opłaca się, bo raz, że co wrócisz na przykład, powiedzmy, tak jak w moim przypadku, co wrócę z pracy, to codziennie musiałbym go przedłużać. A ja to nie korzystam za bardzo z tych zwierzaków i tak.
A dwa, że to drogo wychodzi, to nie opłaca się. Nie ma sensu. Bardzo drogo, za drogo. Dużo za drogo. Miesięcznie to wychodzi, no nie wiem, po 2 kk to gdzieś stoi na mieście. Miesięcznie to wychodzi 60 kk. No to jest trochę i to najgorsze jest to, że codziennie trzeba pamiętać, żeby go przedłużać. Dobra, w ogóle nie mam pojęcia, gdzie to expić. Zastanowię się i za moment się widzimy, będę expił te zwierzaki. Dobra, jestem V1. Wybrałem najlepsze te zwierzaki, żeby nie przedłużać odcinka. I tak, lecimy z pierwszym. Ma 1% daje na początku. I jest na 10 dni. 1% defa, 1% PZ. I patrzymy, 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 co się będzie działo. <clears throat> Dobrze, że wziąłem peleryny. To będzie łatwiej expić. To jest V1. I łogiń. Trzeci poziom. Czwarty, piąty. Na piątym nie wleciało nic. Na szóstym PZ wleciało 0,3. Dobra, to wiemy, że ten się nie będzie nadawał do niczego. Inny pająk. To się szybciej expi tym WP-kiem niż ninją. Tutaj jakbym przyszedł ninją, to by nic nie leciało. To wiem, ale na nowych mapach nawet. Już nawet nie wiem, ile to dawało. Jezu. Jest 2 i 2. Wbijemy 10, zobaczymy, ile będzie. O 0,4 wlatuje. Bez sensu. Dobra, następny. Trzeci już jest. Czwarty. Na 1,4 PZ i 2% defa. Trzeba zapamiętać.
O, na piątym nie wleciało nic. Na szóstym wleciało 0,2% PŻ, więcej daje. Czyli też do dupy. Następny. Ten daje 1,5 i 1,4. 1,5 PŻ, 1,4 defa. Zbroi jeszcze nie mogę. O, już mogę. Odpalimy zieloną. I ogień. O, 0,5 wskoczyło. Ale to chyba na szóstym. Zobaczymy, czy na dziesiątym coś leci. Dziewiąty. Dziesiąty. 2%. Czyli do dupy. Dobra. Kolejny. Ten daje 1,6 i jest na 10 dni. Co ja tu odpaliłem? Ty, ja tu nic nie ogarniam, nie? Jezu. Od nowa. Ten ma ósmy, ten ma dziesiąty, ten ma pierwszy. Aha, bo ja testowałem od tej strony. Dobra, ten 1,9. Ten da 1,6. Ten 2. Dobra, ten ma 10. level bity, ten ma ósmy. Teraz ten Małpiszon. Chyba że temu wbić 15, ale to za dużo pójdzie sztyletów. Dobra, to lecimy z tym. Daje 1,9 PŻ. Na piątym daje 2,2. To jest gripa. O 0,3 wlatuje mu. Później jeszcze tamtego przetestujemy, tego co ma 2%. Bo nie pamiętam, jak tam dokładnie wlatywało. Kamerzysta Nemere 1,4%. I lecimy. Ja wiem, czy nie padnę teraz.
1,4 daje. Piąty level nie daje nic. Szósty daje 1,5, czyli o 0,1 wlatuje. I ostatnia Nemere. Ostatni już ogólnie zwierzak. Na piątym nie wleciało nic. Ma 0,5. O 0,6 wlatuje co 6 leveli. To też jest lipa. A tak, miałem jeszcze przetestować tego. Co daje 2%. Dobra. Lecimy do miasta. Pozdrawiamy Dobreksa. Ty nie mogę prawym kliknąć w ogóle. Co jest? O, już mogę. To jest ten 17 level. Przedmiot exp. 2,4 daje. 2,9, czyli o 0,5 mu dobywa. Bez szału, jak co 6 leveli 0,5 to naprawdę bez szału. W sumie nie mam żadnego dobrego. Dobra, trzeba będzie otwierać dalej. A był kiedyś na forum taki kozacki Razador, co mu o 6 leveli, co 6 leveli mu wlatywało 0,9, to na 40 levelu dawał 7,3. No to był taki już mega kozacki Razador. To ja się już z wami żegnam w takim razie, już nie ma co tu robić i widzimy się pewnie w następnym odcinku z Alchemii. Na razie i wesołych świąt.